Bardzo proszę. Pieniądze. Pieniądze. Mamona? Siano? Kamera, dźwięk, akcja.
Pieniądze? No, pieniądze. Pieniądze są złe, bo jak ktoś ma pieniądze, to się dzieją takie rzeczy jak z nimi. Liczy się tylko miłość. Chociaż nie. Pieniądze też są potrzebne. Żyjemy w plemionach, w naturze. Wymieniamy się różnymi rzeczami. Są różne rodzaje obfitości, prawda? Na przykład śmiech. To może być waluta przyszłości. Synchroniczność, wyobraźnia, kreowanie rzeczywistości poprzez sztukę. Bogatym jest ten, kto potrzebuje coś zrobić i może to zrobić. To jest obfitość właśnie. Przestańcie się śmiać. Przestańcie się śmiać! Przestańcie!
Śmiałem se bułkę kupić.
Da, idę do sklepu, biorę cały wózek i się uśmiecham.
Przepraszam, ile kosztuje bułka? Jeden śmiech i 75 chichotów!
Bawi was to? Bawicie to? Dobra, ekonomia. Wytłumaczmy płotkom, jak to robią rekiny. Bestyjki jedziemy. Celem ekonomii jest co?
Jedność!
By świat był jeden. Trzeba zrobić co?
Konflikt!
Stworzony, by zapewnić obywatelom co? A najbezpieczniej jest kiedy?
Bezpieczeństwo!
Kiedy obywatele nie mają nic. Na pozycję.
Zło.
Zagraża wszędzie. Dosłownie wszędzie. I my to wszystko z wyprzedzeniem wyprzedzamy i zabezpieczamy. Ale są tacy, którzy nie chcą naszego bezpieczeństwa i dla nich mamy specjalnie przygotowane efekty specjalne. Turururu, bum, bum, bum. Czyli konflikt dwóch stron. Bierzemy bestyjki, proszę, pomysły.
Hodowców śliwek.
Kontra.
Hodowców mandaryny.
I teraz tak, puszczamy w naszej telewizji. Wiadomości z ostatniej chwili. Występująca na skórze mandarynek bakteria BASH 1871 powoduje obumarcie śliwek. Ujęcie na płaczącą ogrodniczkę.
Moje biedne śliweczki, moje pylogie, moje życie.
Dramatycznie mi to zagraj, kochanie.
Moje biedne
Ujęcie na dzieci.
Mamusiu! Mamusiu! W cieniu jestem. Mamusiu, co my teraz będziemy jedli?
Niewidoczna bakteria PASH 1871 ewoluowała w CRS 539 i wróciła z powrotem na mandarynki. Ujęcie na hodowcę mandarynek.
Moje mandarynki! One nie żyją! Nie żyją!
Wspaniale. I teraz dajemy ludziom transparenty i wypuszczamy ich na ulicę. Protesty.
Utylizacja!
Zło zagraża wszędzie.
Moje biedne śliweczki!
Moje mandarynki!
Nie mają nic. I wtedy wchodzę ja, cały na czarno i mówię tak. Obywatele, dla waszego dobra i bezpieczeństwa z bólem serca zmuszeni jesteśmy zamknąć ogrody śliwek i ogrody mandarynek. Ci, którzy sprzeciwiają się naszym dyrektywom, to bioterroryści. A polityka wobec terrorystów może być tylko jedna. Zero tolerancji. Na całe szczęście sztab niezależnych ekspertów wyprodukował owoce z certyfikatem odporne na wszystko. Dla dzieciaczków mamy małe pluszaczki z mandaryneczkami i śliweczkami z przejętych przez nas ogrodów i cały ten hajs, pani Kasiu, idzie do nas. Jeden rząd. Monopol. Jeden rząd. Monopol. Jeden rząd. Monopol. Jeden rząd. Monopol.
Jesteście podli!
To obrzydliwe.
Korporacyjne szczury!
Padalce! Kuźwa! Czy ten świr rzucił we mnie kadzidełkiem?
Stop, stop, halt! Moi drodzy, coś nam się na planie, jak widzę, zagotowało. Brakuje tu feminy, brakuje. Kobiecego, otulającego pierwiastka pokoju. Spróbujmy to wszystko rozluźnić i wiecie co? Nagrajmy ten spot w konwencji bajki, ok?
Okej. Okej. Dobra. To ustawmy się.
Ej, co z wami?
Ada, w ten sposób z nimi ja nie dam rady.
Ja też odpadam.
Ej, no ludzie. Teraz chcecie odejść? Przecież mieliśmy iść razem do 5G. Znaczy 5D.
Ada, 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 spokojnie, spokojnie. Chodź, wrócimy do domu, usiądziemy sobie na kanapie, wyłączymy se Wi-Fi. I oświecimy się następnym razem.
Tak, a tą kopułę jakbyś mogła ostrożnie zapakować i mi podrzucić do domu. Albo nie, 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 paczkomatem mi wyślij.
O wy zakute skały Matrixa. W takim razie wypadł stąd! Sama se to wszystko ogarnę. Co wy myślicie, że ja się tu rozłożę? Ja jestem ezoteryczką od 10 lat i ja wiem, że miłość będzie wybierać. Tu jest 5D, a wy jesteście tu. Bardzo nisko. I ja wiem, że miłość was odrzuci. Właśnie was.
Ada, miłość nikogo nie odrzuci.
Aj, aj, Ada! No to są niezłe jaja. Słuchaj, Adusia, no może my to z tobą zrobimy, co? My ci pomożemy. Panie reżyser?
No i to mi się podoba. Dwa światy w jednym, to jest to. Uwaga, cisza na planie, kamera, dźwięk, akcja.
Dawno, dawno temu ziemia śniła pewien...
Ada, poczekajmy sekundę. Pogodnie mów. Pogodnie, bo to do dzieci mówisz.
Dawno, dawno temu.
Ada, to nie jest dramat, to taka, no bajka jest.
Dawno, dawno temu ziemia śniła pewien sen. Sen ten opowiadał o bożkach, którzy nazywali się...
Bogady. Bogady miały tylko jeden cel. Ukryć przed ludźmi ich własną moc.
Szefie, ukryjmy ich moc na szczycie góry.
Nie, są wytrwali, znajdą ją.
No to na dnie rzeki.
Co za wzięci, wykryją.
Nie. Ukryjmy ich moc tam, gdzie nikt jej nie będzie szukał. Ukryjmy ją we wnętrzu człowieka, a do ich mózgów wpuśćmy nasze oczy.
Zawężoną percepcję. Wówczas będziemy mogli kontrolować ludzi od środka.
Picuś, Cipuś, Plancuś. I widzisz, Ada, od tamtej pory bogate mogły kontrolować ludzi poprzez umysł, który później nazwano ego.
Ego.
Chroń siebie i innych. Liczy się bezpieczeństwo. Nie lubię być inny, więc chodź, pomalujemy świat na żółto i niebiesko. Nice to meet you, very nice. Like you like, hard like ice. Hard like ice. Nowy program TV dał. I believe in science now. Science now. Gdy ekspert mówi, bym się bał. Bał. Nie będę się śmiać.
Nieładnie się śmiać.
I believe in science now. Science now. Kurwa ego mać. Ego mać. Powierzmy swoje życie, powierzmy swoje sny tym, co wiedzą lepiej niż my. Powierzmy swoje życie, powierzmy swoje sny tym, co wiedzą lepiej niż my. La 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 la. La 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 la. Hard like ice. La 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 la. La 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 la. Science now.